Słowo Boże na dziś, wtorek 31 sierpnia 2021 roku. Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła apostoła do Tesaloniczan. Nie potrzeba Wam, bracia, pisać o czasach i chwilach, sami bowiem dokładnie wiecie, że dzień Pański przyjdzie tak jak złodziej w nocy. Kiedy bowiem będą mówić: Pokój i bezpieczeństwo. Tak niespodziewanie przyjdzie na nich zagłada jak bóle brzemienną i nie umkną. Ale wy, bracia, nie jesteście w ciemnościach, aby ówdzień miał was zaskoczyć jak złodziej. Wszyscy wy bowiem jesteście synami światłości i synami dnia. Nie jesteście synami nocy ani ciemności. Nie śpijmy przeto jak inni, ale czuwajmy i bądźmy trzeźwi. Ponieważ nie przeznaczył nas Bóg na to, abyśmy zasłużyli na gniew, ale na osiągnięcie zbawienia przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który za nas umarł, abyśmy żywi czy umarli, razem z nim żyli. Dlatego zachęcajcie się wzajemnie i budujcie jedni drugich, jak to zresztą czynicie. Oto Słowo Boże. Psalm Responsoryjny, 27 W krainie życia ujrze dobroć Boga. Pan moim światłem i zbawieniem moim, kogo miałbym się lękać, Pan obrońcą mego życia, przed kim miałbym czuć trwogę, w krainie życia ujrzę dobroć Boga. O jedno tylko Pana proszę i o to zabiegam, żebym mógł zawsze przebywać w jego domu, po wszystkie dni mego życia, abym kosztował słodyczy Pana, stale się radował jego świątynią. W krainie życia ujrzę dobroć Boga. Wierzę, że będę oglądał dobra Pana w krainie żyjących. Oczekuj Pana, bądź mężny. Nabierz odwagi i oczekuj Pana. W krainie życia ujrzę dobroć Boga. Alleluja, alleluja, alleluja. Wielki prorok powstał między nami i Bóg nawiedził lud swój. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus udał się do Kafarnaum, miasta w Galilei, i tam nauczał w Szabat. Zdumiewali się jego nauką, gdyż słowo jego było pełne mocy. A był w synagodze człowiek, który miał w sobie ducha nieczystego. Zaczął on krzyczeć w niebogłosy: O, czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić? Wiem, kto jesteś. Święty Boga! Lecz Jezus rozkazał mu surowo Milcz i wyjdź z Niego. Wtedy zły duch rzucił go na środek i wyszedł z Niego, nie wyrządzając mu żadnej szkody. Wprawiło to wszystkich w zdumienie i mówili między sobą: Cóż to za słowo, że z władzą i mocą rozkazuje nawet duchom nieczystym i wychodzą? I wieść o nim rozchodziła się wszędzie po okolicy. Oto słowo Pańskie.